Wszystkich, z tej strony Błażej, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, jest ze mną Adam.
Dzień dobry!
Jest tu jeszcze taki nieziomny momek. Ziemniak. Ziemniak taki.
Idź daleko, dobra.
No i będziemy dzisiaj grali też Project Playtime. Gramy, gramy i gadamy i musimy zdobyć tikety, żeby kupić sobie nowego skinka do potwora.
Tak, to jest nasz cel, żeby chociaż jednego skinka zdobyć.
A Adam, przypomnij mi, na jakiego skina zmierzasz?
Boxy Boo ten. Boxy Boo ten, Boxy Boo Pirat.
Aha. Dobra, to on zbiera na Boxy Boo Pirat, ja zbieram na Boxy Boo, ale innego. Ja nie mam już w ogóle ticketów, dlatego że wydałem wszystko na tego, na perki, które mi gówno dają. A ty, bo mamuszka nie jest miła. A mamuszka jest bardzo niemiła, wiesz o tym.
No i dobrze.
A ona mnie zabije!
I dobrze.
Adam, pamiętasz, co ci mówiłem przed nagrywkami? Proszę mi tak.
Tak, ale ty przed chwilą powiedziałeś no.
Co?
Wiesz, co ty powiedziałeś, nie?
No powiedziałem.
No pan gówno.
Ale to nie jest złe. Aż tak złe nie jest.
Jest.
Nie, wiesz, mi chodzi to, co ty na przykład mnie powiedziałaś na tamtym, pod koniec tego pierwszego filmu. To na przykład to jest wyzwanie. Dobra, ale skończmy ten temat. Adam, co dobra, bo to jest drugi odcinek, to dam teraz tobie bardziej się wymówić. Możesz mówić.
<clears throat> No więc ja zaraz będę musiał uratować Błażeja, bo nie chcę, żeby mojego kolegę żarły jakieś hagersy.
Jeszcze będziemy się, jeszcze z Adamem będziemy, jeśli w weekendy, jeśli będziemy mieli tak czas w ogóle, że taki cały czas wolny dla siebie, to będziemy próbować w każde weekendy co po 2-3 odcinki dziennie wklejać. Bo przez to, że dzisiaj jest sobota, już trochę późno i dopiero po dłuższym czasie <clears throat> udało mi się ogarnąć kanał, to myślę, że w soboty będziemy nagrywać po 3 filmiki a w niedzielę po 2-3 też.
<clears throat>
Nie wiem, czy Adam się zgadzasz, ale dla mnie taka rzecz była fajna.
Ja mogę się zgodzić.
A wytłumaczysz, kiedy mi ten perk zadziała z leczeniem, bo nie wiem, bo on mnie w ogóle nie leczy.
Nie, nie wiem. O Jezu, Błażej współczuję.
Czemu on mnie nie leczy?
To ostatnie życie.
Ale wiesz dlaczego? Bo uratowałem typa i po prostu ten, i ja zginąłem wtedy, kiedy go uratowałem.
Jeszcze grasz? Długo jeszcze będziesz grał?
Dobra, Błażej, przykro mi, ale cię nie uratuję. Bardzo bym chciała, ale nie mogę. Ktoś inny cię ratuje.
No wiem,
I zginąłem.
no widzowie, ja wiem, że dopiero zaczęliśmy nagrywać dzisiaj i że daję po prostu wam, nie daję wam takiego wyliczonego czasu, tylko po prostu chcę wam dać czas. Napiszcie w komentarzach, czy podobają wam się te serie, czy z Adamem chcecie, żebym nagrywał, póki mam, panowie pomóżcie mi, póki mi depresja społeczna nie zadziała w główce, bo oczywiście, bo ludzie mnie bardzo nie lubią w tej grze i po prostu szarżują na mnie jak jasna bułka z miodem. Jasna bułka z miodem.
Ja przepraszam, że się śmieję, ale ja po prostu Błażej umie mnie rozśmieszyć.
Nie wiem, widzowie, nie, ja wiem, że to jest nowy kanał i <clears throat> nic tu nie mamy nowego. Takie stare rzeczy, ale mam jeszcze do was jedno pytanko. Czy chcecie, żebym puszczał jakieś muzyki z telefonu w tle, jakieś piosenki, albo postaram się na konsoli, żeby to działało, bo mogę, jeśli Adamowi nie będzie przeszkadzało. Adam, co ty na to?
Nie no, mi to nie wiem, nie będzie chyba przeszkadzać.
To ty też będziesz w ogóle widać, więc nie powinno ci to przeszkadzać. Więc myślę, że ten odcinek to zdobywa trochę wyświetleń po jakimś czasie i że nam się uda dobić do bardzo dobrego celu, że pójdziemy na szczyt góry i że właśnie wszystkie mamusie, wy wszyscy, tatusie, całe rodziny.
Która teraz na mnie szarżuje.
Po prostu niech wszyscy pomóżcie, czy to mamy, czy to tatę, czy wujka, wszystkich proszę ze swojej rodziny, żeby mnie zasubskrybowali, dali mi lajka i podpisali komentarze. Jeśli nie chcą, to nie muszą, bo to są starsze osoby, nie zmuszam ich. Ale widzowie na przykład jako dzieci,
Nie, zginąłem!
No czekaj. A jako dzieci, no sobie bym chciał, żebyście subskrybowali, bo robię to dla was ten kanał. Adam też tak zresztą się święci, bo Adam nigdy nie nagrywał ze mną i on to też robi dla was, żeby wam miło było, więc się odwdzięczcie tym i subskrypcją, dzwoneczkiem i ten, i jak to się mówi, i łapkami w górę i komentarzami.
Gdzie jest mama? Z kim ty grasz?
Adam, masz coś do powiedzenia?
Z kim grasz?
Czekaj, Błażej.
Z kim grasz? Ze szklaty?
Nie. Nie mogę. Dobra. Kurde. Sorry po prostu. Sorry, tata do mnie wbił do pokoju.
Wbijają pęd do domu.
A. Maximus!
Adam nie rób tak. Mam też właśnie Adam, bo no ja ciągle gadam, ty się czasami rzadko odzywa. Pomyśl sobie teraz i powiedz taki dłuższą część swojego tematu, jak chciał pomówić.
No! Boże, co to jest? A nie, to nie ty. Ten. No, po prostu... Jakby to powiedzieć... Ja z Błażejem... No ja... Po prostu... Robimy to dla was, no i po prostu... Możemy się czasem pośmiać trochę z tego, co robimy. No bo czasem nam... A dobra, nie będę tego mówił. Ale no po prostu...
No więc widzowie, teraz może mnie przerywać trochę. Przerywa mnie Adam, czy nie?
Nie, nie przerywasz.
Dobra, widzowie, jeśli wiecie do końca tego, znaczy, jeśli wiecie do wakacji 2000 subskrypcji na tym kanale, to z Adamem zrobimy dla was coś specjalnego, albo pokażemy twarze, albo coś innego, albo live jak już zrobimy, zobaczymy. Zależy od Adama też, bo ja tak mogę powiedzieć, ale Adam też ma swoje zdanie, więc nie zmuszam.
Dobra, no i może zrobimy tak, że po prostu <clears throat> napiszcie w komentarzu literkę A i B i zobaczymy, jak będzie na przykład więcej literki A, to wtedy ja będę rozkazywał Błażejowi i po prostu będzie robił wszystko, co mu każę. A jak będzie więcej litery...
Tak, wszyscy. Czekaj, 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 czekaj. Że będzie, Adam będzie rozkazywał przez całe nasze granie w Project Playtime, będzie musiał mi w rundach rozkazywać, kogo mam zabijać i tak dalej, co mam zrobić.
Tak, a jak będzie więcej literek B, to po prostu Błażej będzie... No, mną rządził. Więc proszę, zostawcie tą literkę, zostawcie dużo literek A, proszę, amen.
Proszę B. Widzowie, ja jestem właścicielem tego kanału, dajcie B.
Proszę, proszę, ale ja pierwszy raz nagrywam z Błażejem, ja pierwszy raz, jestem wyjątkową osobą.
B. <laughs>
Jak nie będzie więcej literek A, to po prostu nie będę nagrywał z Błażejem.
Nie, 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 takich rzeczy tutaj nie będzie.
Nie, nie, dobra, nie, ale... Proszę więcej literek A.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, E, L. A, B, C, D, E, F, G.
Ej, to jest problem, pa, nie mogę się ruszyć.
Musisz poklikać albo R1, albo kółko musisz ciągle klikać.
O. Mania.
Be sting going in the woman you. Hagi, czemu jesteś...
Mogę wejść do twojego toyboxa? Nie tego toyboxa, tego drugiego toyboxa.
Hagi, powiedz mi, czemu ty masz taką uśmiechniętą mordkę?
Nie wiem. Takiego mi...
Czegoś tyś się nawciągał.
Monkey Basi.
<laughs> Jak to wygląda słodko. Bartek w ogóle, ten Bartek pisałeś pod filmem, co mówiłem, co chcecie, żebym nagrywał. Bartek, bardzo ci dziękujemy za aktywność na naszym kanale. Jeśli jesteś na naszym kanale dalej i chcesz oglądać nasze filmy, to prosiłbym cię, żebyś po tym albo pod wcześniejszym filmikiem napisał komentarz i zadamy, będziemy mieli większą motywację na nagrywanie odcinków.
Ej, ten drugi odcinek... Albo dobra, nie będę tego mówił. Oj. Nie chcę, czy mi się coś włączyło.
Widzowie, pozwólcie, że zaczekam. W ogóle zróbmy tak, czekajcie chwilę. Poproszę Adama o ekran taki, udostępnicie i zobaczycie z Adama perspektywy, jak to wszystko wygląda. Bo ja muszę zjeść. Kurde, bo jak przypnę do boku, to to się nagrywa. Macie tam z boku perspektywa Adama, nie wiem, czy wy ją widzicie na nagraniu. Jeśli nie, to trudno, ale ja muszę zjeść, bo głodny jestem. Zjem i mogę do was iść. Więc sorry, że ja podczas nagrywek, ale nie miałem czasu, kiedy zjeść, byłem zajęty wszystkim. Obgadywaniem Adamem na przykład planem na ten odcinek. Więc Adama się możecie, znaczy Adam porozmawia coś tam dla was, a ja po prostu będę nic nie robił, bo chcę zjeść. Więc tych Adam ci częstotliwy.
Dobra, to trzeba uważać. Bo podobno tu się czai jakiś pirat, który ma toyboxa na sobie.
Przyszedł, który mnie właśnie zjadł. Bo jakieś pięta noga w cianie, nie będę obecny na sprawdzianie.
Jezus.
No nie mogę z Adama, nie, on się śmiał jak wiewiórka.
Jezus.
Zgadnijcie, ale widzowie w komentarzach, ile Adam i ja mamy lat. Najpierw ile Adam ma lat i ile ja mam. Bo w następnym odcinku, jeśli nie zgadniecie, to wam po prostu powiemy, ile mamy lat i proszę się nie śmiać, bo jesteśmy młodzi, za młodzi na nagrywanie chyba. Nie wiem, ale czegoś nie robi dla was. Zasady są po to, żeby je łamać, więc <laughs> nie przestrzegajcie ich.
A hej, potem możesz oglądać.
O właśnie, bo...
Weź mi powiedz, gdzie on jest.
A możesz sunąć dupę, bo widzę tylko ścianę na twoim ekranie.
Nie mogę.
No bo chcę ciebie obejrzeć, a oglądam ciebie. Gdzie jest ten, czego Boxy jest? Nie wiem, gdzie jest Boxy, a Boxy biega na górze. Tu mamy z innego gracza perspektywy niż akurat Adama, ale on ucieka właśnie przed Boxym, więc zobaczymy, czy osobie Q się uda uciec. No i się nie udało. Tylko się nie śmiejcie też w komentarzach, że ja bo Adam jesteśmy w to słabi, bo po pierwsze my jesteśmy dziećmi, a po drugie my nie gramy po to, żeby być pro playerami, tylko gramy dla was i dla przyjemności. Adam może coś powiedzieć.
<clears throat> Błażej dobrze mówi, to prawda, robimy to dla was, żebyście się nie nudzili. Więc w sumie miłego oglądania.
Widzowie, ja będę rozmawiał, tylko potrzebuję jeszcze z minutki i już normalnie będę z wami rozmawiał. Więc ja się na chwilę wyciszam i za chwilę przyjdę.
<clears throat> Kurde, pomocy! I'm so blind. No nie, jak ja nienawidzę tego przyciągania jego. Oj, idzie, idzie. Aj! Aj!
Nie. Nie, on mi na łeb skoczył.
Ja już widzowie, skończymy ten odcinek i będę musiał kończyć. Muszę się uczyć na historię, ale powiem wam tylko tyle, że jutro spróbuję znaleźć czas, żeby nagrać dla was chociaż jeden czy dwa filmiki.
Nie zostaw mnie.
Więc no właśnie Adama zeżarło, Boxy by zeżarł. Więc smacznego dla Boxiego. <laughs> Właśnie patrzę na Adama. Walczy z tymi hagersami. Nie pytajcie, co to jest za mały dzieciak na jego plecach, ale to jest plecak po prostu. Plecak, na plecach mam go. Czekajcie, panowie. Bardzo was lubimy.
To sól.
Bardzo, bardzo was lubimy. I robimy wszystko dla was. Staramy się. I powiedzcie każdemu z swojej rodziny, żeby zasubskrybowali nasz kanał, bo nam to dużo bardzo pomoże. Na razie mam tyle co do powiedzenia. Nie wiem, Adam, ty pomyślałeś, co dalej coś mówić, bo ja nie mam na razie pomysłu.
A.
No i tak SK, więc powiem wam tyle, widzowie, że jeśli chcecie więcej po prostu filmów z Project Playtime, albo jeśli chcecie z innej gry, to piszcie na dole w komentarzach, bo czemu ja dostałam 0 ticketów? Jak to się mówi, bo jeśli nie będziecie pisać albo ten, aby nie będziecie lajkować jakieś gry, to my nie będziemy nagrywać, bo my chcemy sprawdzić, czy wy chcecie, czy doceniacie naszą pracę, czy macie wywalone na to, bo jak macie wywalone, no to my się tak nie bawimy.
Ej, ale nie zachowuj się tak do widzów.
Ale chodzi mi o to, że trzeba, jeśli chcą dalej takie filmy, czy z tej gry, czy z innej, no to wiesz, to muszą pokazać, że chcą, bo jak nic nie będzie żadnej reakcji, no to skąd mamy wiedzieć, czy właśnie dla was widzę wszystkich podoba.
O, jestem potworem, Błażej.
Więc to ważne. To jest ostatnia gra, jaką gramy.
Już jest 20 minut. To w sumie wiecie co, ten widzowie, żebyśmy skończyli ten odcinek i po prostu jutro albo pojutrze po prostu se nagramy filmik, więc Adam, chodź na chwilę do mnie i się pożegnamy.
Ty jesteś.
Idę tam do ciebie, się pożegnamy i tyle. No jesteś obok mnie, stój, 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 stój. Siema. Więc Adam, możesz się pożegnać.
No to na razie, widzowie, możliwe, że nawet jutro dla was zagramy, a teraz Błażej dead.
Na razie, widzowie. Pa, miłego dnia.